Dlaczego mój kolega, moja koleżanka prawie wcale nie chorują? A ja mam infekcję raz w miesiącu. Czy jest jakiś prosty sposób, żeby poprawić swoją odporność? Nazywam się Zuzanna Rejowska, jestem lekarzem. Zapraszam. Na odporność składa się wiele czynników. Wpływ uwarunkowań genetycznych, przebiegu ciąży, przechorowania chorób we wczesnym dzieciństwie, w okresie przedszkolnym, wyszczepienia lub jego braku, ale także sposób odżywiania, sposób funkcjonowania, ale najsilniejszym czynnikiem poprawiającym stan zdrowia jest poczucie zadowolenia, dobre nastawienie do życia, poczucie szczęścia. Za ten stan odpowiedzialne są neuroprzekaźniki, takie jak endorfiny, oksytocyna, serotonina, dopamina. I aby odpowiednio wysoki poziom tych neuroprzekaźników występował w naszym organizmie, możemy wprowadzić zachowania, sposoby funkcjonowania i uzyskać ten efekt. Wystarczy dobra porcja śmiechu. Regularna aktywność fizyczna, czy to spacer, jazda na rowerze, pływanie lub sadzenie kwiatków. Morsowanie jest również uważane za czynnik podnoszący endorfiny, jednocześnie wpływający na poprawę odporności. Możemy wprowadzać w swoim życiu zasadę przytulania, dbania o to, by inni byli przytulani, czas na wypoczynek i dobry sen. Wszystkie te czynniki razem mają istotne znaczenie w powstawaniu dobrostanu, poczuciu, poczucia dobrego zdrowia i wzmacniania naszych sił. W ten sposób nasz układ odporności będzie wystarczająco dobry, aby chorować jak najrzadziej i cieszyć się zdrowiem codziennie. Zachęcam, zaglądaj na naszą stronę, lajkuj i subskrybuj. Życzę Ci dobrego dnia.